Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj czekają nas kolejne bitwy botów, wybrałem trzy kolejne z naszej listy. I teraz tak, zaczniemy sobie od pierwszej bitwy i to miało być tak, Wezyr z Kalifem. Wezyr z Kalifem oraz Saladyn z Emirem.
Witaj.
I mieli się bić na bitwie, którą używałem w turnieju 2 na 2 na pustyni. Gdzie była ta pustynia? Tu pominąłem, dobra. I teraz tak. Tak mieli być? Tak, Wezyr z Kalifem na Saladyna i Emira. Dobra, no to let's go. Kasy nie było, dobra, startujemy. Saladyn i Emir wydają się solidną dwójką. Czy Wezyr z Kalifem byliby w stanie pokonać tą dwójkę? No nie wiem, ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że Saladyn wraz z Emirem mogą zalać zbrojnymi tutaj Kalifa i Wezyra. Tak naprawdę w tym pojedynku wydaje mi się, że Kalif oraz Wezyr to mają takie 35% szansy na wygraną według mnie. Saladyn z Emirem mogą zasypać tu zbrojnymi Wezyra oraz Kalifa. Chyba że na przykład Kalif z Wezyrem złączyliby się jakoś fajnie atakiem i na przykład jednego wyeliminowali razem, no to wtedy mogłoby już być gorzej. I Wezyr podjeżdżać zaczyna swoimi balistami i tu może coś się wydarzyć. Te balisty, chociaż nie, zobaczcie, Saladyn ma akurat ten zamek, w którym ma balisty na wieżach i to z przodu. Więc te balisty niestety, ale nic tu nie zdziałają. Wybiera się pierwszy atak. Pierwszy atakuje Saladyn i najprawdopodobniej na Wezyra. I zobaczymy, czy Wezyr się wybroni. Ma dość sporo jednostek, ale może to bardzo zaboleć Wezyra. Chociaż dobra, podjechał też pod zamek Kalifa, więc ci łucznicy koni nic nie zrobili tak naprawdę. Asasyni też, w sumie nie wiem, kogo atakuje, chyba jednak Wezyra na końcu, ale bardzo mocno Saladyn rozdzielił to wojsko. No właśnie, i czy po takim ataku Wezyr podniesie się? Jak mu zostanie dużo rzeczy poniszczonych, to nie wiem, czy mu będzie tak łatwo. Gorzej, jak jeszcze zostanie podpalony. To balista podpaliła, no właśnie. Pożar załatwi Wezyra. Wezyr w poważnych tarapatach, a Kalif nie sądzę, żeby sam sobie poradził z Emirem. Tym bardziej, że właśnie, oho.
Wiadomość od wezyra.
Wezyr spalił całą swoją armię. Saladyn również, ale armia Emira może dobić Wezyra już to całkowicie. Jak ten pożar zostanie ugaszony do momentu ataku Emira, no to mamy 1-0. A jest spora szansa, że tak. Zostanie ugaszony. Nie ma pożaru, robi się 1-0.
Wiadomość od wezyra.
Kalif zostaje sam. Bardzo szybko.
Wiadomość od emira.
Moje najszczersze przeprosiny. Wygrywam zbyt łatwo.
No i pytanie, czy Kalif będzie w stanie się bronić przed tą dwójką? Ciężko powiedzieć. Kalif zaraz najlepsze jest to, że sam może zaatakuje i nie będzie miał praktycznie armii, potem z czego się bronić. No i jeszcze Emir podjeżdża katapultami. Zobaczcie, co się dzieje. Emir ledwo praktycznie doszedł do swojego zamku i ponownie wychodzi atakiem. Nie daje czasu kalifowi na to, żeby ten zbierał więcej jednostek. Atakuje od razu. No i zaraz kalif otrzyma takie straty, że teraz kalifowi będzie ciężko się pozbierać. Jak jeszcze pójdą i zniszczą kamieniołomy, o właśnie niszczą już. A jak nie nawet Emir, to Saladyn przyszedł. No to będzie bardzo szybki pojedynek, no to się zanosi. Kalif się wybroni, ale co z tego? Zaraz przyjdzie Saladyn i dobije. A to jeszcze katapulty jadą. Oj, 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 kłopoty u kalifa i to bardzo duże. No i to będzie bardzo krótki, szybki pojedynek. Saladyn z Emirem są zbyt silni dla Wezyra i kalifa. Ale patrzcie, jak Emir nie daje spokoju, jak Emir nie może przeżyć tego, że mu się nie udało pokonać. Jak musi nachodzić co chwilę jeszcze.
Okej, był lag, no to już idzie. Nadchodzi apokalipsa. Nie, nie, oczywiście nie ta. Nie ta, to nie ta, to.
Wiadomość od kalifa.
Więc pojedynek pomiędzy arabskimi lordami rozstrzygnął się bardzo szybko. No i zwycięzcą jest Saladyn oraz Emir.
Wiadomość od kalifa.
Przechodzimy do pojedynku numer 2. A pojedynek numer 2 to tak. Ryszard Długoręka i Omar.
Wybierz swego przeciwnika.
Ryszard, Marszałek i Omar. Na Fryderyka, Wieprza i Filipa. Na Fryderyka, Wieprza i Filipa. Okej.
Okrągły stół.
Czy ja prosiłem cię, Gro, żebyś mi automatycznie mapę zmieniła? Nie, nie prosiłem. Kasy nie ma, dobra, nie ma. Czy tak będzie dobrze? Czy się nie zblokujecie? Mam nadzieję, że nie. Powiedzcie, że nie. Tu wygląda bardzo dobrze, obiecująco, nie ma żadnej blokady. Tu wygląda, że również nie ma, więc jest bardzo super. Przepięknie, że nikt się nie zblokował, bardzo mi się to podoba. Tu kurczę, kogo tu bym obstawiał? Szczerze obstawiałbym chyba Ryszarda i Emira, bo to bardzo mocarne jednostki. Więc możliwe, że Fryderyk ma wolną rekrutację, Filip, w sensie ten, Filip ma wolną rekrutację, Fryderyk też wcale nie ma takiej szybkiej i Wieprz też nie, więc wydaje mi się, że taki Ryszard może pokonać Wieprza, Emir może sprawiać problemy Fryderykowi, a marszałek będzie w stanie się wybronić od takiego Filipa. Więc ja chyba stawiam na tą górną ekipę, jeśli mam być szczery. Okay, pierwszy do ataku wybrał się Emir. No i Emir może mieć problemy z przedostaniem się do środka do Fryderyka. Ale zawsze może mu troszkę katapultami coś poniszczy. Chociaż są mangonele, ale są no cztery... Dobra, dwie katapulty. Myślałem, że cztery jakieś machiny oblężnicze się pojawią, ale niestety im się nie udało. Chociaż dobra, o, przekopał. Nie do końca chyba, zabrakło. Więc jakoś tam Emir ma szansę się przekopywać, ale niewystarczająco. Dobra, i co zrobi Emir? Fryderyk bardzo ma dużo zbrojnych, więc nie wiem, czy nawet cokolwiek by tutaj mogło się wydarzyć, żeby Fryderyk padł po tym ataku. Co najwyżej może troszkę go poniszczyć. Ale z drugiej strony jakby Fryderyk teraz wyszedł, no to mógłby zniszczyć Emira i to wtedy by zmieniło całą sytuację.
W sumie na Filipa mógłby podejść. O dobra, jakoś się przedostał. A tamtędy, aha, bo tu jest ten sad od Filipa, dobra. No ale to już za późno, to już troszkę tylko zbrojnych powybija. Nic dużo tu nie dało. Ale jest jak się przedostać. Filip tu popsuł troszkę Fryderykowi fosę. O i od razu mamy atak Ryszarda. Czy Ryszard poradzi sobie z wieprzem? Ile ma wieprz? 800 jednostek. Oj, to nie wiem, czy sobie poradzi. Na pewno bardzo mocno może go poniszczyć. No ciekawe, jak właśnie... Oj, odbudował. Ale jakby Ryszard tędy się przedostał, jak zacznie tu rozwalać i tak szybko wejdzie tymi jednostkami, które tutaj się tak zbugowały. O właśnie. Zobaczcie, Ryszard ma szansę się mocno zestakować. Ale wieprz też się dobrze zbił. No, wieprz się wybroni. Ale wieprz na pewno nie zaatakuje, bo bardzo dużo jednostek też stracił. Więc na tę chwilę Ryszard też jest bezpieczny, może sobie odnawiać wojsko powoli. Jej, okej, wybiera się Fryderyk i powiem wam, że teraz zaczynam wątpić w to, co mówiłem wcześniej. Emir nie zdążył sobie zbudować sporej armii i możliwe, że może polec. I wtedy zrobi się 1-0 i Ryszard z marszałkiem będą mieli naprawdę spore kłopoty. Więc tu może za szybko powiedziałem, że Emir z Ryszardem daliby sobie radę z tą trójką. Zobaczymy, może Mangonela zrobi na tyle obrażeń, że jakoś Emir się z tego wybroni. Już troszkę strat zadanych, ale tu ojejku, bardzo szybko się przedostaną. Tragicznie szybko się przedostaną. Oj, to może być koniec Emira. To będzie koniec Emira.
Wiadomość od Emira.
No to za szybko powiedziałem.
O ja, cholera. Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
No i teraz, ojejku.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Cesarstwo podbija następnego władcę, a opowieść snuje się dalej.
Gra mi na złość robi. Ej, wybrał się Filip ze swoim atakiem na marszałka. Marszałek powinien się z tego wybronić.
Ale Fryderyk zaraz również wybierze się na marszałka i wtedy już będzie problem. Jeszcze rycerze wykorzystają ten moment, żeby poniszczyć budynki. A Ryszard ile ma jednostek? Ryszard ma 630 jednostek. A tu jeszcze wieprz idzie ze swoim atakiem na tego. O kurde. No to Ryszard też nie ma za lekko. Ryszard zostanie obity, no to jednak się pomyliłem chyba w tym pojedynku. Fryderyk ze swoim atakiem popsuł cały mój plan. Ryszard zostanie osłabiony i Fryderyk przyjdzie i może dobije jeszcze, się okaże, że to Ryszarda dobije. Wtedy marszałek sam już na pewno nic nie zdziała. No i zmierza armia Fryderyka i robią się kłopoty, już jeszcze większe niż poprzednio. Fryderyk się zdenerwował i wybije jednego po drugim. Ryszard musiałby naprawdę szybko dozbierać armię i pokonać wieprza. Wtedy może miałby jeszcze jak powalczyć, ale tak to będzie dla niego bardzo ciężko. Bardziej, że traci drugiego sojusznika i teraz wszystkie ataki będą się skupiać już tylko na nim.
Wiadomość od marszałka.
Sprawy mają się nieco fatalnie, czy nie?
No tak troszkę, marszałek, tak troszeczkę. Może fatalnie to za mocne słowo, ale dasz sobie radę.
Wiadomość od marszałka.
Bzdury! Kolejna porażka, niech to szlag.
No i zostaje sam Ryszard. Ryszard, ostatnio miałeś sam na dwóch.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Czy sam na trzech dasz radę?
Cesarstwo podbija następnego władcę, a opowieść snuje się dalej.
No, snuje się dalej, to prawda. Jeszcze jedna opowieść została o tutaj. No i zobaczcie. Przyjechali rycerze od Fryderyka, przyjechali rycerze od Filipa. I nie dają spokoju Ryszardowi. No to będzie zaraz koniec. Fryderyk przyjdzie ze swoją armią. Jak mu się nie uda, to wieprz dobije. Więc tu się pomyliłem. Jednak wieprz z Filipem oraz z Fryderykiem wygrywają, na to wychodzi. No i leci armia Fryderyka. Czy Fryderyk zrobi hat-tricka? Czy będzie hat-trick, triple kill ze strony Fryderyka? Ile ty tam masz, Ryszard? 650. No to w sumie ma szansę Fryderyk. Tym bardziej, że się szybko przedostanie. Trebusze zrobią. O, tu brama jak jeszcze padnie. No, to jest spora szansa. Nadal jest i tak przejście.
Wiadomość od Lwiego Serca.
To powinien być koniec.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej.
Dobra, no ten ogień. Kto to podpalił znowu?
Skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się musi.
I tak będzie koniec.
Wiadomość od lwiego serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Fryderyk to podpalił, myślałem, że ktoś inny jeszcze. No to Fryderyk pokazał tutaj klasę, nie powiem, w tym pojedynku Fryderyk trzech pokonał, zmiażdżył. W tym meczu Fryderyk zmiażdżył. Wieprz tylko chyba raz zaatakował, Filip w sumie też. Więc Fryderyk tu ewidentnie pokazał klasę.
Idę.
Dobra, no i teraz pojedynek numer 3 ma być tak. Znowu wracamy do pojedynków pomiędzy wilkiem a botami, czyli wilk ma być tak, szczur, wąż i sułtan. Czyli wilk na tą trójkę. Z trójką może jeszcze by sobie poradził, ale nie tak jak na przykład było, że miałby się bić na 7. Damy mu jakąś fajną mapę, może bym poszukał coś innego niż zawsze bierzemy, coś innego niż zwykle. Czy ta mapa? A nie, bo tu muszę uważać, żeby nie wziąć tych z Extreme, żeby nie było jakichś budynków dodatkowych. Coś bym tu mu chciał innego wybrać. A może na tej? To chyba nie jest z Extrema, to jest zwykłej. A dawajmy tutaj, zobaczymy co będzie. Oj, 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 jeszcze ten zamek na górze. Ale to będzie mocna warownia w takim miejscu. Ale to będzie wojna tu. A pamiętam, to jest z tej misji. Tu się grało, tu był chyba kalif, tu był jeszcze jeden kalif i tu był Ryszard. I mieli po 40 tysięcy, to jakaś misja taka była. O proszę. To sułtan jak tu się przydostał i zobaczcie. Jak nie daje budować zamku wilkowi? Jaki spryciarz? No dobra, już po spryciarzu. Czy ta trójka miałaby szansę podbić ten wielki zamek jeszcze w takim pięknym miejscu? Ukształtowanie terenu na korzyść wilka. Wszystko w tej mapie praktycznie jest na razie na korzyść wilka. Ale wąż to jest bombardowany. Sułtan, pomóż sojusznikowi, co ty robisz? No i pomógł, zobaczcie. Co prawda powolutku, ale pomaga.
No i pięknie, kooperacja, o to chodzi. Nie, ale ta warownia w tym miejscu, ta tutaj jak jest taka górka i do tego ta rzeka, ale to pięknie wygląda. To jest idealne miejsce na ten zamek. Brama z tyłu, żeby mogli zwozić surowce. Do tego od frontu 4 wieże z mangonelami, plus jeszcze balisty po bokach, jak w razie by ktoś też tędy szedł. No ten zamek pasuje w to miejsce idealnie. Okej, szczur dozbierał do swojego ataku. I co on zrobi? No widzę, że tu fosy w ogóle nie kopie. Tu się nie da kopać fosy, czy o co chodzi? W sumie dobrze, to przynajmniej sułtanowi daje też szansę. Ale zobaczcie, jak sam szczur wbiegł i ile strat zada wilkowi, a co dopiero jak jeszcze przyjdzie kolejnych dwóch, mimo że jest taka dobra warownia, mimo że jest wilk dobrze w takim fajnym miejscu, no to na trójkę i tak będzie miał niełatwe wyzwanie. Sam szczur jakie zadał stratę, ale tu jeszcze idzie sułtan, zaraz może wąż jeszcze przyjdzie ze swoimi łucznikami. O właśnie. No to wcale tak kolorowo nie będzie. Był taki piękny zamek, a już tak ładnie nie wygląda.
Wiadomość od wilka.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Wilk ma tylko 300 jednostek, możliwe, że to będzie jego koniec. A czekajcie, czy wąż miał tu fosę? Nie no, da się tu kopać fosę. To czemu wilk jej nie wykopał? Czy w tym miejscu po prostu na górze się nie da? Nie wiem. Ale na niego to wyszło na niekorzyść.
Wiadomość od wilka.
Zabij mnie od razu, bo nigdy nie ukorzę się przed tobą.
No więc sułtan ze szczurem i wężem pokonują wilka, mimo że dałem mu dobre miejsce. Mimo że miał 40 tysięcy, tak jak inni. No nie było to dla niego zbyt proste. Jedyne, co mogliśmy w tym pojedynku zrobić, to nacieszyć oczy tak pięknym zamkiem w tak pięknym miejscu. Więc to by było na tyle. 3 bitwy kolejne zrobione, odhaczam je z listy. Więc jeśli macie jakieś kolejne pomysły, piszcie. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.